Słyszałeś o ostatniej głośnej interwencji TOZ Radzionków w Bytomiu na Odrzańskiej? To jest historia, która zabiera sen. Myślisz, że tragedie dzieją się daleko? Czasem umierają tuż obok, za zamkniętymi drzwiami, wołając o Twoją pomoc. Jesteś przedsiębiorcą, masz firmę, zarządzasz ryzykiem, żeby chronić to, co budujesz. Robisz due diligence i dbasz o cash flow. Świetnie, ale czy pomyślałeś o ryzyku etycznym, o obowiązku, który wykracza poza rachunek zysków i strat? Bo wiesz, czy prowadzisz spółkę, czy masz psa, łączy nas jedna rzecz. Odpowiedzialność za kogoś słabszego. Jako opiekuna moją misją jest dać Ci stabilność, zabezpieczyć Cię przed pożarem, chorobą, ale ten spokój ducha jest po to, byś miał siłę i zasoby, by interweniować, kiedy dzieje się taki dramat jak w Bytomiu. Ubezpieczenie to tarcza, ale wsparcie dla tych organizacji jak T O Z to Twój kapitał moralny. Muszę Cię zapytać, bo to jest ważne. Czy Twoja strategia sukcesu obejmuje gotowość do czynnej walki w obronie tych bez głosu? Odpowiedz jednym słowem w komentarzu. Co jest dla Ciebie ryzykiem, którego nie widzą inni?